Pytanie, gdzie była Tataria? Jakie są góry Tatarii? No Tatry, właśnie. Tatry to góry Tatarii. Tatr, Tat, Tataria. A Tat, Aria, Aria to jest Aria, czyli Aryjczycy. Więc to Tat Aria to są Aria, a wojskiem Tat Arii była Husaria, Husaria. I teraz hu to jest huczenie, hu, huk, es to droga, a aria to aria, czyli hu, sy, aria to jest hucząca droga Arii.
Mhm. No właśnie. Jak? No bo tu mówimy o ludach bardzo inteligentnych, bardzo zaawansowanych, ale też pokojowych, braterskich, ta nasza słowiańska gościnność, a jednocześnie wojska. Jak twoim zdaniem na tak olbrzymich obszarach oni mogli utrzymywać i bezpieczeństwo, i pokój, i taki rodzinny wręcz stan?
No przede wszystkim wartości były szlacheckie, szlachta szlachetna. Więc jeśli tutaj ludzie żyli ze wskazówkami, które są zapisane u nas w języku, to mieli raj, kraj, raj. K oznacza żywych, raj to raj, czyli k raj to jest żywych raj. I tutaj jak kierowali się pomocą, dobrem i tutaj miłością, no to niepotrzebne były wojska. One zostały stworzone, jak tutaj powstały te ciemne czasy i trzeba było bronić na przykład kobiet i tutaj terenów, żeby barbarzyńcy nie zaatakowali, to powstała husaria. Ale husaria według Wikipedii i według wielu różnych takich materiałów o wojskach była najlepiej zorganizowaną jakby formacją wojskową we wszystkich znanych czasach ludzkości na całym świecie. Więc poza husarią nie było nic lepszego na całym świecie nigdy. I teraz ta husaria była, próbowano husarię odtworzyć w wielu różnych krajach, żeby takie rzeczy zrobić jak tutaj. I nikomu nigdy się nie udało. Moim zdaniem dlatego, że komunikacja tutaj była inna na podstawie już nie mówienia, tylko na podstawie oka i komunikacji ze zwierzęciem. Te zwierzęta wiedziały, co się dzieje poprzez komunikację i jechały tam razem z tymi jeźdźcami, czyli byli z nimi zżyci, jakby rodzina to była, przyroda to przyród, więc każde zwierzę jest w rodzie.
A, a
I to zwierzę ono było tak traktowane, nie tak jak teraz zazwyczaj te konie nawet no, bez no, często humanitarnych rzeczy, że